Skrzyżowanie ulic Kościuszki, Dwernickiego i Sikorskiego przejezdne miało być już miesiąc temu. Kończy się jednak wrzesień, a zakończenie prac wciąż wydaje się odległe.
Termin minął 15 września, jak wszyscy wiemy. Spółka, patrzę, trochę przyspieszyła tempo robót, ale myślę, że jeszcze co najmniej 2 tygodnie te roboty będą tam prowadzone. Ten termin już został aneksowany do 15 września. Pierwotny termin był do 15 sierpnia. Z uwagi na to, że trzeba było wprowadzić pewne korekty do projektu, uznaliśmy, że ten miesiąc czasu trzeba przedłużyć, ale już dalszej prolongaty nie będzie, ale cały czas mam wystąpienia ze strony zarządu tej spółki, żeby ten termin przesuwać. Ja nie widzę żadnych podstaw do tego, żeby tak uczynić. Mam nadzieję, że pod koniec pierwszej dekady października te skrzyżowanie będzie przejezdne i będzie skończone, ale to wszystko leży w rękach właśnie firmy Pribex, która realizuje te przedsięwzięcie inwestycyjne.
Motywacją do szybszej pracy mają być kary finansowe. Dzień zwłoki kosztuje Pribex 2700 zł.
Kary są i są oczywiście spory. Jak kierujemy <laughs> właśnie wnioski w sprawie kar, no to z drugiej strony jest od razu korespondencja, jest wniosek o przeprowadzenie mediacji. 3 wnioski takie wpłynęły w ostatnich dniach. Nie wiem, co tutaj, nad czym się zastanawiać i nad czym mediować, bo sprawy są według mnie oczywiste.
Pribex już wcześniej podjął się przedłużenia ulicy Wigierskiej oraz budowy ronda na Reja. W obydwu przypadkach firma nie dotrzymała terminów i zapłaciła ponad 200 tysięcy złotych kary.